Cześć wam, przyjaciele moi kochani. Słuchajcie no, youtuberzy, messengerzy, tiktokowcy i tak dalej, i tak dalej. I dzisiaj cały dzień się tak zastanawiałem, co te łebki mają w głowach, bo kurde wiecie, niszczą czyjąś robotę. I tak się kurde zastanawiam, co te łebki mają w głowach. Czym to sprawia przyjemność, czy jak? Czy oni po prostu chcą się wybić na czyichś plecach? Czy... Nie wiem. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Napiszcie w komentarzu, jak myślicie. Bo to jest, wiecie, skaranie boskie. Niby niejaki Meleks tu grasuje. Yy, ten. A to jest proste, proszę państwa. Podacie komuś hasło, wchodzi na wasze konto i przejmuje. Później se zmienia hasło, później se zmienia wszystko. Jaki problem? Czy waszym zdaniem to jest fair? Bo moim nie. A dlaczego? Zauważcie, proszę państwa, tak. Dlaczego ja nie chcę już być na Facebooku i na TikToku? Właśnie przez takich łebków. Oni doprowadzają do tego, że człowiek się napracował, wypracował sobie jakiś system, który mu pozwala się wybijać, a oni teraz to, to przejmują. Takiego gówniarza, za przeproszeniem, powinni powiesić. Powiesić, to mało powiedziane. Takiego gówniarza powinni ukarać tak, żeby się nie pozbierał. Hakować komuś konto. Bo ja gówniarzowi się nie chce samemu robić, to lepiej zhakować komuś konto i, i wejść na czyjeś konto i będzie na jego koncie. Po co mam się męczyć? To jest po prostu lenistwo. Lenistwo i obłuda. Popatrzcie się. Nie wiem, czy ta dziewczyna nagrywa, czy nie. Ale zauważyłem, że jest bardzo chętna. Będzie robić filmy? Się przekona, ile to pracy jest w tym, przy tym.
Ile trzeba włożyć to pracy, ile trzeba włożyć to czasu. A później sam człowiek jest z siebie zadowolony, że a, ja coś takiego zrobiłem. A dzisiaj właśnie filmik jest taki blogowy. Dlaczego o tym, proszę Państwa, mówię? Mówię o tym dlatego, żeby Was przestrzec, yy, że takie coś się dzieje. A to, że ktoś sobie yy, wchodzi na Wasze konto, to jest tylko wina nasza, bo pozwalamy. Podajemy hasło, podajemy to wszystko. Albo zapraszamy. No. I to by było na tyle, proszę Państwa. Yy, teraz tak, prosiłbym o lajki, subskrypcje, komentarze pod tym filmem. Co Wy o tym myślicie? No i na koniec chciałem podziękować wszystkim tym, którzy dali subskrypcję. trzysta trzy subskrypcje jest. Bardzo Wam dziękuję. Ten, dzięki Wam ten kanał się będzie jeszcze bardziej rozwijał. Na razie, hej.